Dzień dobry widzowie, bo to jest, przepraszam za to, ale dwa razy się skraszowało, bo w pierwszym odcinku z, z Fortnite'a, z kreatywnego, wszystko było ok. Ja właśnie teraz nagrywam trzeci chyba raz kreatywny ym, dwa. No i pokażę wam, co jakby zrobiłem w te powiedzmy dwa odcinki, które mi nie wyszły. Pierwsze, tak wentylacja w takich trawach, przez co nie widać ich za bardzo. Takie przyczepki, ym, łóżka, takie daszki, y, takie siedzenia, automaty, takie kubełki powiedzmy. No i tutaj zrobiłam małą pauzę, żeby każdy, no po prostu ten, kto ten parkour przechodzi, miał chociaż trochę pauzy, nie? A nie cały czas parkour. A więc, no tutaj mamy małą pauzę. Uda. Ja mam pomysł, um, bo chcę tu zrobić jakby taką kanapę, żeby ten ktoś <laughs> mógł sobie no usiąść. No teraz gdzie jest ta kanapa? Powiedzmy tu. Proszę. To jest jakaś kanapa. Jest! Kanapa. Robię dwa. Jakby to więcej osób tam grało. Dobra. Jestem. Yy, ti, ti, ti. Kanapa lewituje. Harry Potter, kanapa. Top, top. O nie. Tak. Hopa. O, no nie jest równo, ale jest git. Dobra. Co mogę dalej zrobić? Mogę skakanie. Po, po czym może później skakać? Łazienka! No przecież. Wanna. Raz. Dwa. Trzy. Cztery.
Pięć. Dobra. No i jak mamy pięć wanien, to mogę teraz pięć toalet zrobić. Tak na boku zrobię, żeby ten tył nie przeszkadzał mi. Ej, jak to teraz postawię? Tak powiedzmy. Dwa, trzy, cztery, pięć. I umywalki. To powinno być inaczej. Kibelek, bo się załatwiasz. Umywalka, żeby umyć, żeby umyć ręce albo zęby. A, a wanna, żeby się umyć. Na przykład, nie wiem, jak jesteś brudny. Opa. Dobra, jest git. No dobra, trochę za dużo zrobiłem. O pięć powinno być. Dobra. Łazienka skończona. <laughs> Ja bym co jeszcze zrobił? <laughs> Może... Nie wiem. To? Aha, tu są te trzy rzeczy tylko? Dobra. To. A to nie wiem. Nie wiem. <laughs> To. Dobra, tu jest trochę więcej rzeczy. Hop. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Siedem. Tak mi się wydaje. No siedem. No dobra. Ale tu krzywo. <laughs> A nie, no to to jakoś naprawię. Tak może? Kurde, tego się nie da <laughs> naprawić. Tak. O kurde, no to to naprawdę krzywo. No to jestem tu. Kurde, wolaj. I tak skoczę. Dobra, to jest git. Jest git. Dobra. Co mogę jeszcze? Może to? Mhm.
Mm, mm, mm. Po czym mogę skakać? Krzesło. Krzesło biorę. Najlepszy pomysł. O kurde, nie! Spadłem. Aha. Tak. Tak. I tak. Dobra, no to jest git. Tak wygląda jak na razie. To by było wszystko na ten odcinek. Pa, pa.